Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się najbardziej wysuniętym na południe regionem winiarskim świata, aczkolwiek oczywiście nie mam tutaj na myśli naszej półkuli północnej, tylko półkulę południową. Przemierzymy dzisiaj dystans bardzo odległy, dlatego że do Nowej Zelandii leci się blisko dobę i tam na samiutkim krańcu tego niewielkiego bądź co bądź kraju znajduje się jeden region winiarski o nazwie Central Otago. Miejscowi mówią po prostu zwyczajnie Just Central. I to jest region, który w sumie, gdybyśmy przyrównali sobie do naszej perspektywy europejskiej, znajduje się na 46. równoleżniku. Zatem jest tam, gdzie Słowenia czy południowe krańce Węgier. Ale weźmy pod uwagę, że tak jak Słowenia czy Węgry są na terenie Europy, kontynentu, tak Nowa Zelandia jest wyspą, a w zasadzie dwoma wyspami, które otoczone są ogromnym oceanem. I ten kraniec południowy Nowej Zelandii jest bardzo mocno smagany różnego rodzaju wiatrami i pogodą tak naprawdę, która pochodzi znad Antarktydy. I to wszystko kształtuje klimat tamtejszy, klimat, który jest raczej dosyć surowy i no, niełatwy tak z naszej perspektywy, jeżeli chodzi o uprawę winiarstwa. Pod koniec XIX wieku rząd Nowej Zelandii postanowił zbadać swój kraj w kontekście potencjału, jeżeli chodzi o produkcję winogron. I wówczas włoski specjalista od winnic, od zakładania właśnie produkcji winnej, Romeo Bragato, dokonał analizy szeregu różnego rodzaju obszarów na terenie Nowej Zelandii i wskazał Central Otago jako to miejsce, które będzie doskonałym do produkcji wina z odmian winogron lubiących chłodny klimat. Przy czym no, musiało upłynąć ponad 70 lat, zanim pierwsi winiarze uwierzyli w potencjał Central Otago i postanowili założyć tam winnicę. To było w latach 70., 80. XX wieku i od tamtego momentu rozpoczęła się niesamowicie dynamiczna, ale jakże fascynująca kariera Central Otago. Dlatego, że okazało się, że ten chłodny region, który latem potrafi cieszyć się temperaturami bardzo takimi no, pozytywnymi, przyjemnymi, czyli ponad 30 stopni Celsjusza. Natomiast zimą niejednokrotnie temperatura spada tam poniżej 15 czy wręcz nawet 20 stopni, ale co szalenie jakby znamienne, jest tam ponad 140 dni, w których występują przymrozki. W związku z tym miejsce chłodne, wydawałoby się, że tam trudno uprawiać winorośl. Natomiast kilka odmian, takich jak na przykład Pinot Noir, jak Riesling, jak Sauvignon Blanc czy Pinot Gris, odnalazły tam swoje siedliska i bardzo dobrze się zadomowiły i dzięki temu Central Otago wypłynął na szerokie wody świata winiarskiego, pokazując swoje takie chłodne oblicze, ale jednocześnie niezwykle finezyjne, niezwykle atrakcyjne. 30 lat temu w Central Otago założono winnicę o nazwie Amisfield i ta właśnie winnica dzisiaj jest jak gdyby tematem naszego spotkania. Amisfield położone jest niedaleko Queenstown, gdzie znajduje się międzynarodowe lotnisko, jedyne zresztą w regionie Central Otago. Przy czym warto zauważyć, iż Queenstown jest niewielkim miasteczkiem, dlatego że mieszka tam zaledwie 10 tysięcy mieszkańców, ale to właśnie fakt możliwości kontaktowania się dosyć bezpośredniego z Central Otago poprzez właśnie port lotniczy sprawił, iż Amisfield bardzo szybko zostało poznane przez miłośników wina na całym świecie. Dlatego, że do Central Otago przybywa sporo turystów, którzy właśnie mają na celu spędzanie tam czasu w winnicach i między innymi właśnie w restauracjach. Bowiem w Amisfield znajduje się również bardzo elegancka i doceniana przez wielu krytyków winiarskich restauracja. W związku z tym ta kompozycja filigranowych, subtelnych, eleganckich win i takiej kuchni fine diningowej znajdują rzeczywiście świetną parę. I w tym duchu wszystkie wina Amisfield są wypuszczane w kolejnych latach na rynek. Zacznijmy zatem od pierwszego wina. To będzie Pinot Gris. Może odmiana winogron niezbyt kojarzy nam się z Nową Zelandią, ale jednak mimo wszystko pewna część upraw w Nowej Zelandii właśnie obsadzona jest tą odmianą. To jest 22 rok. Wino ma już takie lekko żółtawe refleksy. Zapach Pinot Gris zwykle nie jest bardzo intensywny. To jest odmiana taka raczej powściągliwa. Ona zazwyczaj pachnie żółtymi, białymi owocami. Tutaj początkowo wyczuwamy pewnego rodzaju takie ładnie pachnące kwiaty, które mogą nam się kojarzyć z jakąś łąką. To są białe kwiaty, ale również jest taki akcent gruszki. Są też takie nuty jakiegoś takiego może czerwonego jabłka, odrobina też takich ziół azjatyckich, jak na przykład kardamon czy może goździki. Więc ten zapach, śmiało byśmy powiedzieli, on tak troszeczkę koresponduje ze stylem alzackich Pinot Gris, natomiast ma w sobie pewnego rodzaju wątek nowoświatowy. Przy czym to nie jest taki bardzo rozdmuchany zapach, jak można by po Nowym Świecie czasami oczekiwać. Fantastyczna równowaga. Ta początkowa rzeźka, taka kwasowość, ona dobrze koresponduje z odrobiną cukru resztkowego. To formalnie jest Pinot Gris o charakterze wytrawnym, natomiast ten cukier resztkowy został pozostawiony po to, żeby złagodzić rzeźkość i kwasowość typową dla Central Otago. Część wina dojrzewała w dębowych beczkach i to sprowadziło z kolei do struktury takie fajne kremowe akcenty, które no, mimo wszystko jednak Sprawiają, iż Pinot Gris wydaje się takim winem na aperitif, do lekkich dań, subtelnym, ale jednakowoż mimo swoich 13% alkoholu całkiem trwałym i esencjonalnym. Wydaje mi się, że Central Otago jest dobrym regionem dla Pinot Gris, bowiem tam te chłodne wieczory, czy wręcz niezbyt wysokie temperatury w okresie jesiennym powodują, iż Pinot Gris ma szansę dobrze dojrzeć, bo ten sezon jest taki, można powiedzieć, troszkę rozciągnięty w czasie dojrzewania i dzięki temu pojawiają się właśnie takie te fajne, esencjonalne akcenty. Ale sprawdźmy, jak przedstawia się standardowy, można powiedzieć, produkt Nowej Zelandii, a więc Sauvignon Blanc. Wino jest młodsze, 21 rocznik. Kolor od razu wydaje się troszeczkę jaśniejszy, więcej w nim takiej świeżości, jakiejś werwy. Nos dużo bardziej aromatyczny. Przy czym to nie jest Sauvignon Blanc, które znamy z Marlborough. Tam mamy bardzo dużo takich super tropikalnych owoców, agrestu, gdzieś jakichś takich akcentów bardzo rześkich. Tutaj mamy dojrzałość marakui, troszeczkę jest takiego akcentu jakiejś trawy cytrynowej. Ale także są takie nuty kwiatowe, jakiś taki bez, być może, tak, być może tutaj sporo jest takich nut właśnie kwiatowych, czyli rzecz, która w Marlborough w Nowej Zelandii rzadziej występuje. Tutaj fajnie nam się jakby koresponduje z tą marakują. O, świetna kwasowość, rześka. Myślę, że półtora raza wyższa niż w przypadku Pinot Gris, ale kremowość i struktura tego wina tak sobie z tą kwasowością bardzo dobrze radzi. Ona jest świetnie połączona. Kremowość związana jest z tym, że część wina fermentowała w dębowych beczkach, to były francuskie beczki, po to, aby właśnie tą taką przenikliwą chłodność Central Otago troszeczkę złagodzić. No, myślę, że gdybyśmy to wino degustowali w ciemno, bez wąchania, to w ustach ono by mogło nas troszeczkę sprowadzić do takiego europejskiego stylu Sauvignon Blanc, a więc nie takiego perfumowanego wina, tylko wina, które ma fajną strukturę, ma fajną rześkość, a jednocześnie nie przygasza nas swoją ferią aromatów w nosie. Więc zupełnie inna charakterystyka Sauvignon Blanc niż ta właśnie bardzo znana z Marlborough w Nowej Zelandii. Przejdźmy zatem do najważniejszego wina, czy najważniejszej odmiany Central Otago, Pinot Noir. W tym regionie jest około 2000 hektarów, ale 1600 obsadzone jest właśnie odmianą Pinot Noir, no bo to jest szczep, który bardzo lubi chłodny klimat. Bardzo dojrzałe, czerwone owoce, sporo nut przypominających nam wiśnie, bardzo dojrzałą czereśnię. To jest 20. rocznik, zatem wino gotowe już do picia, ale jeszcze nie w pełni osadzone w tych takich trzeciorzędowych akcentach. W związku z tym mamy takie pewnego rodzaju wprowadzenie do lekkiej ściółki leśnej, troszeczkę takich suchych liści. Fajny taki akcent jest czegoś, co można by utożsamić sobie z taką suchą, leśną pieczarką. Oczywiście te czerwone owoce i te akcenty leśne są bardzo ładnie połączone i spięte nutami waniliowymi, dlatego że wino dojrzewało dosyć długo, bo aż 15 miesięcy we francuskich dębowych beczkach. Na szczęście ta wanilia nie wybrzmiewa jako ten taki wiodący akcent zapachowy. Ona jest spoiwem pomiędzy właśnie czerwonymi owocami a tymi takimi nutami ściółkowymi. 20. rocznik, zatem zobaczmy, co się wydarzy w ustach. Filigranowość. To jest takie pierwsze słowo, które nasuwa mi się na myśl, dlatego że garbniki, rzecz jasna, w Pinot Noir nie są zbyt intensywne. Tutaj są takie faktycznie filigranowe. Troszeczkę to wino przypomina mi stylistykę, którą znamy z win Daniela Twardowskiego, uprawiającego swoje Pinot Noir nad Mozelą. Zresztą przy okazji zachęcam do obejrzenia rozmowy z Danielem Twardowskim. W jednym z naszych odcinków odwiedziliśmy go w jego winnicy i tam opowiedział o tym, jak powstaje Pinot Noir na glebach łupkowych. Tutaj również w tych glebach pojawiają się fragmenty gleb łupkowych i to nadaje takiej fajnej mineralności, takiej powściągliwości Pinot Noir. Fantastyczne wino, nieprzeperfumowane, nie ma w nim czegoś, co można dosyć często spotkać w winach nowozelandzkich, a więc takiej perfumy, która przygasza charakterystykę odmiany Pinot Noir. Central Otago to region, który z całą pewnością zasługuje na niesamowitą uwagę, dlatego że nie dosyć, iż jest bardzo oddalony od, można powiedzieć, wszystkich innych regionów winiarskich. To absolutna najdalej wysunięta placówka, gdzie powstają wina na półkuli południowej. Dodatkowo jeszcze mająca swój niesamowicie taki ekspresyjny charakter, który bardzo dobrze oddaje charakter poszczególnych siedlisk. W związku z tym zachęcam do eksplorowania Central Otago. Tam jest tylko niespełna 100 producentów, a więc tych możliwości nie ma aż tyle, ile w innych regionach winiarskich Nowej Zelandii. Natomiast z całą pewnością ten bardzo odległy region zasługuje na niesamowitą uwagę. Na dzisiaj to tyle. Przypominam, zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Jak Wam się podobał odcinek o Amisfield i Central Otago, dajcie łapkę w górę. Na dzisiaj to tyle. Tymczasem.